Witajcie serdecznie, koziorożce. Przed Wami horoskop na maj 2021, co się u Was będzie w życiu działo. Poniżej jest link, jak się ze mną skontaktować prywatnie. Również możecie poczytać linki, artykuły na temat mojej osoby. Tak, zaczynamy. Oczyszczamy energetycznie pomieszczenie z wszystkiego złego. Niech mi Archanioł Stróż Bogowie powietrze, wodę, ogień, ziemi połączy się z Archaniołem Wszechświata. Niech mi podpowie, co będzie czekać koziorożce w maju 2021. Koziorożce, maj 2021. Koziorożce, maj 2021. Miłość, single. Musicie uważać, drogie single, na wtrącanie się, wiecie co, waszych mam. Tutaj, koziorożce, pokazuje się, że często w waszym życiu dominują matki i będą się wtrącały przy waszych różnych wyborach. I karty mówią tak, że musicie trochę w tym maju zastopować z czym to myślą, że tak powiem, wasze mamy. Bardziej kierujcie się waszym własnym zdaniem, waszą intuicją, doświadczeniem, które dotychczas zdobyliście, niż tym, co mówi wasza mama, czy też no tu pokazuje się jako matka bardziej, no chyba że jakaś bliska rodzina, znajoma, gdzie jest kobieta, która wam doradza, też tak może być. Tu uważajcie po prostu, czy będzie miłość w maju. Wydaje mi się, że szukanie, przede wszystkim dla koziorożców będzie poszukiwanie tej partnerki, tego partnera, ideała, drugiej połówki. Będzie raczej poszukiwanie, to będzie poszukiwanie. Dopiero później, w dalszych miesiącach coś się Wam wykreuje. No i teraz, moi drodzy, stałe związki koziorożcy, miłość, maj. Stałe związki koziorożcy, miłość, maj. Stałe związki koziorożcy, miłość, maj.
Wybory przed Wami, ale trudne wybory, jako dla pary i dla decyzji. Może coś być na przykład, wiecie co? Nie wiem, zaplanowaliście wesele, zaplanowaliście jakąś uroczystość, jakąś w życiu zmiany, nie? Przeprowadzkę, coś tam, nie? I wiecie co? I tu jest, że jakby coś Wam pokrzyżowało plany i tutaj jest walka o to, żeby jakoś z tego problemu wybrnąć, ale to nie będzie takie proste. Ogólnie widzę jakąś blokadę świata i to maj, czerwiec. Maj, czerwiec, lipiec, to na sierpień może być. Po prostu tak jakby wasze plany nagle, no, przysłowiowy szlag trafił, prawda? I tutaj, nie wiem, coś będzie uziemienie ze strony świata ogólnie. I tu będziecie się musieli powstrzymać. Miłość, no takie będzie to w napięciu wszystko, prawda? Że coś tam nie wyszło. Jakieś tam plany. Taka będzie frustracja trochę związku, ale jednocześnie i miłość, nie? Ale i frustracja. Tak mi się to pokazuje. Natomiast praca, finanse. Praca, finanse. Praca, finanse. Moi drogi koziorożce w maju. Uważajcie na pieniądze. Finansowa blokada od świata. Na przekaz taki dostałam. Zamrożenie pieniędzy? Nie wiem, co to znaczy. Coś może się stać, wiecie co? Taka wizja, kurczę, mi przyszła, bo to koziorożców robię, ale do świata, do Was, bo zamiast koziorożców to mi tutaj wizja przyszła. Że ogólnie coś może się dziać z bankami, wiecie? Maj, czerwiec, wakacje. Coś może być takiego, że tam, gdzie trzymacie pieniądze, czyli głównie w bankach się trzyma, prawda? Coś może być zamrożone, nie wiem, uważajcie, moi drogi, i koziorożce to jest do koziorożców też. Uważajcie. A też to, co plany macie i marzenia, jakieś zastopowanie, wiecie, zamrożenie. Tak do Was mi się kojarzy.
Zdrówko, koziorożce zdrowie. Koziorożce zdrowie. Koziorożce zdrowie. Mogą być migreny, bóle głowy, kobiece sprawy hormonalne, czyli mężczyźni migreny, bóle głowy i hormonalne sprawy u mężczyzn i kobiet, testosteron i w ogóle. Coś tutaj może szwankować, także uważajcie, drogi koziorożce. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę wszystkiego dobrego na ten nowy miesiąc. Niech Wam tutaj, pomimo różnych tutaj przeciwności losu, żeby iść do przodu, idźcie tak jak to słońce nas prowadzi swoimi promieniami do ciepłego światła. Pozdrawiam Was jeszcze raz i do usłyszenia.